Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
W Radio Elka w porannym programie czas na spotkanie z Jarkiem Adamkiem, gospodarzem tego programu. Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry Państwu.
Jarek już przy mikrofonie, czeka na Państwa telefony, a linia telefoniczna jest wolna, zatem mogą Państwo dzwonić.
Przypominamy numer telefonu sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i co tam po weekendzie u Państwa?
Pierwszy telefon już jest.
Dzień dobry.
Sprawa dla reportera?
Tak, słuchamy.
Proszę pana, bardzo nieładnie, czy ja bardzo mnie to tego. Mamy, każdy ma grzejniki we, w blokach, czy tam w, i od P, P, jak oni się nazywają, no pobieramy ciepłą wodę, tak?
No.
I grzej, i termometry, proszę pana, nikt na to nie zwraca uwagi. Ja wam podpowiem, mieszkańcy Leszna. I termometry są pozakładane maksymalnie do góry, bo, bo tam jest naj, najbardziej gorące powietrze, tak? Gorąca woda. Dlaczego nie są na środku pozakładane? A po drugie, jeszcze jedna taka sytuacja, policzyć sobie w domu żebra, ile mamy. Ja mam dziesięć żeber, to żebym powinien mieć powiesiony ten, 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 ten licznik, czy tam ten odczyt na środku. A mam o jedno żebro powieszone w prawą stronę do zaworu, bo znów tam jest najbardziej gorąco. I do góry jest maksymalnie, wszystkie termometry są wszystkie podniesione do góry maksymalnie. Jak ja mam grzejnik na pół otwarty, czy na minimalnie otwarty, to do góry jest ciepło, a grzejnik na dole jest zimny. Dlaczego są tak zakładane? Proszę mi to wyjaśnić.
Czy ktoś z Państwa potrafi to wyjaśnić? Będę wdzięczny za wyjaśnienia.
No dlaczego, no dlaczego się tak zakłada? No to jesteśmy po prostu, ja twierdzę, jesteśmy oszukiwani w ten sposób.
No nie.
Mieszkańcy Leszna.
Dobrze.
Termometry są zakładane maksymalnie do góry i jak jest grzejnik dziesięciożebrowy, no to jest w prawą stronę, to czemu na środku nie jest założony ten oprogramowanie czy ten, ten licznik, tylko jest po, o jedno żebro w prawo. No bo tam jest najbardziej. I rozliczenie liczników tak samo jest. Yy, okres, okres grzewczy się skończył, się zaczął okres grzewczy, a dopiero przyszło rozliczenie. Ja nie wiem, czy przez całe lato i, i po prostu przy takich temperaturach te oprogramowanie nie wyparowuje i zawsze jesteśmy stratni o jedną kreskę na jednym pokoju. Mi tak się wydaje. Nie jesteśmy na, na bieżąco rozliczani.
Okej. Dziękuję bardzo za ten telefon. Czy ktoś z Państwa zna się na tych kwestiach, to będę wdzięczny za wyjaśnienie panu, o co właściwie chodzi.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Co tam się jeszcze ciekawego u Państwa dzieje? Co Państwo zaobserwowali przez ten weekend? Może gdzieś Państwo byli w jakimś ciekawym miejscu? Może coś Was ucieszyło, albo zmartwiło, albo zdenerwowało, tak jak pana słuchacza przed chwilą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja w sprawie tam do tego programu reportera, dobrze się dodzwoniłam?
Bardzo dobrze, słucham panią.
Ja chciałam, żeby wysłać taką tą melodyjkę na podziękowania dla pani Kasi i dla pań ze sklepu na ulicy Chrobrego, sklepu Słomińskiego. W czwartek te panie uratowały tam pana, który przewrócił się i miał zatrzymanie pracy serca i natychmiast podjęły reanimację.
Mhm.
Ten pan przeżył i chciałam bardzo, bardzo podziękować.
Super. Oczywiście. Za chwilkę kwiaty i motyle dla pań. No mam nadzieję, że szefostwo firmy też pań postawę doceni bardzo i konkretnie, a my oczywiście za tą czujność i za tą sprawność, za pomoc kwiaty i motyle. Patrycja, proszę bardzo. Dziękujemy bardzo. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, nasz numer telefonu czynny do za piętnaście dziesiąta. Prosimy kolejnych słuchaczy o to, żeby się do nas odzywali. Dzień dobry.
Dzień dobry, Radio Elka.
Tak, słuchamy.
Dzień dobry, witam serdecznie. Łukasz z Lubina. Ja dzwonię w takiej sprawie. W Lubinie na ulicy Osiedlowej, tam jakaś szkoła pod...
A pozwoli, pa, pa, panie Łukaszu, Lubin, chodzi panu o Lubin koło Krzywinia, czy o Lubin na Dolnym Śląsku?
O Lubin, o Lubin na Dolnym Śląsku.
To pozwoli pan, szanowny panie, że ja podam panu numer do naszego radia, tego, które jest tam właśnie na Zagłębiu Miedziowym, bo pan się do Leszna dodzwonił. To jest siedemset dwadzieścia sześć.
Proszę, proszę.
Proszę sobie tam zanotować ze spokojem, tak? Tak, sto czternaście sto czternaście. I tam prosimy zadzwonić i oni są teraz też akurat na nasłuchu, także zaraz im pan powie, co tam pana w tym Lubinie boli, tak?
Dobrze, dziękuję panu bardzo. Do widzenia.
Pozdrawiam serdecznie, tak.
Miłego dnia.
Pan słuchacz, było słychać, że zaraz tam zadzwoni, bo sobie numer właśnie było słychać, jak wybrał.
Nabrał, jak to niektórzy mówią, i tam już nasza redakcja na Miedziowym Zagłębiu będzie sobie z panem słuchaczem rozmawiać. A ja zapraszam z regionu tego tutaj od Wolsztyna do Jarocina, od Kościana.
Dzień dobry.
Pan Dominik, dzień dobry.
Proszę pana, ja chciałem powiedzieć, ten pan do psychologa powinien.
Okej. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy serdecznie pana Dominika, naszego stałego słuchacza. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Co tam jeszcze państwu przy poniedziałku? Patrycja, jak spędziłaś weekend? Dynamicznie?
Bardzo.
Bardzo dynamicznie. To mnie bardzo cieszy, bo dynamiczny weekend podstawą udanego poniedziałku.
A u pana?
A u mnie spokojnie. Pierniczki, <laughs> pierniczki były pieczone na przykład. Ale byłem też w Gronowie na koncercie Podziel się dobrem. Bardzo sympatycznie, jak zawsze.
Pani dyrektor zapowiadała u nas w studio właśnie to wydarzenie.
Pani dyrektor zapowiadała, pani dyrektor, pani dyrektor kolendę śpiewała z nauczycielami.
O, cudnie.
Się działo, tak. Jak to był, to wie, jak było fajnie. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Co tam jeszcze państwu ciekawego? Tak spodziewałem się dzisiaj takiego tematu jednego, ale jak na razie ten temat się nie pojawia. Nie będę na razie uprzedzał, o jaki temat mi chodzi. Zawsze, czasami tak jest, że masz taki obstawiony temat, a tu będą dzwonić, bo to na pewno będzie.
No, może, może teraz, bo ktoś się odzywa.
Może teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry, Sebastian z tej strony.
Wit- Witamy.
Ja chciałbym zgłosić taką sprawę, panie Jarku, bo tu jak jest szkoła, gdzie są konie na Antoninach i się jedzie w kierunku Lidla i dojeżdża się do Lidla, jest przejście dla pieszych, to jest ulica, to po drugiej stronie jest P W S Z.
Tak.
Taka nowa, taki nowy przesmyk tutaj i tam po, po prawej, po lewej stronie, jak się dojeżdża do pasów, postawili budkę do sprzedaży yy, fajerwerków.
A.
Jest tak niewidzialnym, że w ogóle nie widać, jak ktoś wchodzi na pasy. Czy mógłby pan sprawdzić, bo dzisiaj jechałem do pracy rano
Aha, aha.
i normalnie tam wchodzą od razu z, na, i wchodzą do tej budki i bardzo niebezpiecznie, ktoś nie pomyślał, ustawiając tą budkę. Tam jest, to jest parking od tej żabki tam chyba i takiego sklepu mięsnego i takiej ciastkarni, piekarni.
Mhm. Okej, dobra. Wiem, o co chodzi. Pojawił się taki punkt handlowy tymczasowy, tam on to działa to trzy tygodnie czy cztery, ale zasłania pańskim zdaniem prze... no,
Bardzo niebezpieczne, bo wszedł pieszy dzisiaj i bezpośrednio wszedł na pasy.
tak.
Nawet jecha, dobrze jechałem wolno, bo bym nie, w ogóle nie widać, że on, tam ludzie wchodzą na, na przejście, na przejście dla pieszych.
Mhm.
Dobra, no teraz tylko muszę ustalić, czy to jest pas drogowy na przykład, a więc zarząd dróg musi tam nakazać trochę przesunięcie, czy to jest na przykład w kompetencji policji. Dobra, wiemy, o które miejsce chodzi. Chodzi o przejście dla pieszych przez tą nową ulicę prze, z, Antonin, z Antonińskiej, czy jak ona się nazywa? Antoni, Ostroga.
Tak, to jest wzdłuż Lidla, ta, ten, ten krótka ulica, ta nowa wzdłuż Lidla.
Tak jest. Z, z Ostroroga do Mickiewicza, ta nie, niedawno zbudowana ulica. Dobrze, dziękujemy bardzo.
No. Dziękuję, miłego dnia życzę, pozdrawiam.
A swoje, również dla pana Sławomira Sebastiana wszystkiego dobrego, natomiast też kierowcy uważajcie w tym miejscu. Póki co, póki się sytuacja nie wyjaśni, no bo niektórzy jak idą na zakupy, to tak idą, żeby kupić i nie patrzą, czy coś jedzie. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja chciałem tylko powiedzieć, że Morawiecki niech wpada na drzewo.
Okej. Chyba pan chciał skomentować yy, dzisiejsze głosowanie w sprawie wotum zaufania dla rządu, jeżeli dobrze zrozumiałem. I pan nie jest, powiedzmy, entuzjastą obecnego premiera. Tak, jeżeli dobrze zrozumiałem, to tak troszkę tego tematu się właśnie spodziewałem, także dziękuję bardzo panu Dominikowi za podjęcie, a co już państwo, to już państwo sami, to już kto dzwoni, kto ma jaką sprawę, na to oczywiście żadnego wpływu nie mam, tylko przypominam tradycyjnie, żeby krytykować, owszem, ale kulturalnie, tak? I bez obrażania kogokolwiek, o co do państwa bardzo gorąco apeluję, bo tu będziemy inaczej wyciszać. Niczym marszałek wycisza posłów, jak ich poniesie na trybunie. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Co tam jeszcze się państwu działo ciekawego? Gdzieś zakupy. Niedziela handlowa była wczoraj, ale taka była połowiczna, muszę powiedzieć, bo też widziałem sporo sklepów yy, zamkniętych, mimo że spodziewałem się bycia otwartymi, bo czegoś, bo coś potrzebowałem i się zawiodłem. Odbieramy. Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam, ja mam takie pytanie, czy Państwo może jesteście zorientowani, gdzie w Kościanie się można szczepić przeciwko koronawirusie?
Yy, my może nie, ale być może nasi słuchacze z Kościana wiedzą, albo z kościańskiego regionu, czyli jest pytanie do was, szanowni mieszkańcy regionu kościańskiego, gdzie w Kościanie można się zaszczepić na COVID?
No właśnie.
Jeżeli macie takie informacje, zadzwońcie, pani słuchaczka będzie wam bardzo wdzięczna.
To to, co się dowiedziałam, to się można tylko szczepić w Wielichowie, a w Kościanie nic nie słyszałam jak do tej pory.
Okej, dlatego pytamy, rzucamy to pytanie w przestrzeń publiczną, jak to się ładnie mówi, może ktoś ze słuchaczy nam odpowie.
Tak? Dziękuję.
Proszę zostać na nasłuchu, yy, bo oczywiście nasz reporter kościański to może sprawdzić, no ale nie zrobi tego tak szybko jak państwo, którzy to wiedzą i na przykład nam powiedzą.
Yy, sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Jak tam sytuacja, koleżanko?
Na razie nikt nie dzwoni, ale cały czas jakby tutaj czuwam. Linia telefoniczna wolna, można się odzywać do Jarka w tym programie.
To, to podziel się swoimi tymi przeżyciami weekendowymi.
Hmm. To o tych piernikach opowiadaj. Przepis podaj dobry. <laughs> Jak już specjalistą jesteś w tej dziedzinie. A, to może później, bo jest telefon.
Nie ja, ale ktoś u mnie w domu. Odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
No ja, ja chciałbym pogratulować władzom gminy Święciechowa za zorganizowanie wczorajszej imprezy na rynku w Święciechowie, która przyciągnęła tłumy ludzi.
Mhm.
Było fajnie, przyjemnie, wesoło. Także gratulacje. I na leszczyńskim rynku również była fajna impreza. Dużo ludzi, tak, mimo kiepskiej pogody, ale organizacja fajna. Pozdrawiam.
Ale także kwiatki i motyle, pańskim zdaniem, za te dwie imprezy?
Tak, tak, jak najbardziej. Tak, jak najbardziej. I dla Leszna, i dla Święciechowa.
No i widzicie, jesteśmy jedną wielką, szczęśliwą rodziną. Spotykamy się w okolicach ulicy Kosmonautów i podajemy sobie ręce, kwiaty i motyle. Dziękujemy w imieniu zadowolonych mieszkańców i odbieramy ostatni telefon przed przerwą. Dzień dobry, nie ma. No to w takim razie zróbmy krótką przerwę. Czy teraz będzie, czy ten, to jeszcze ten stary mruga? Nie, ten stary. Zróbmy krótką przerwę, wracamy za dwie minuty.
Przerwa za nami. Przypominam, że temat dla reportera trwa do dziewiątej czterdzieści pięć. Jarek Adamek czeka na Państwa telefony, a ponieważ linia jest wolna, to tradycyjnie przypominamy numer do studia.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Co tam jeszcze dzisiaj? Mm, nie ma ciągu dalszego kilku tematów, które były ostatnio, ale przypominam Państwu, że w środę robimy taką audycję o dziesiątej piętnaście, gdzie raz będziemy rozmawiać o tej wymianie pieców, która jest obowiązkowa właściwie dla niektórych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Proszę pana, mam taką sprawę. Od szóstego chcę się zaszczepić na kowida w Lesznie. No i kurczę blade, no nie ma gdzie. Właściwie w jednym miejscu się zapisałem w Toraksie, ale bez nie wiadomo kiedy to będzie i cisza. A gdzie indziej też nie ma. Także nie wiem, czy Leszno ma szczepionki, czy nie ma.
Nie wiem, czy Leszno ma szczepionki. Znowu do Państwa pytanie, jeżeli ktoś z Państwa wie, poza tą przychodnią, o której powiedział pan słuchacz, czyli Toraksem, Toraks jest na naprzeciwko stadionu chyba, nie?
Tak.
Tutaj gdzieś. E, czy ktoś wie, gdzie można się zaszczepić na COVID? Dajcie znać. A my spróbujemy się dowiedzieć na przykład, w, w, gdzie to można, gdzie to można się dowiedzieć.
Fajnie.
Zastanawiam się, czy, czy dzwonić do N F Z-u, czy dzwonić...
Fajnie. No, dzwoniłem, oni tam też nie wiedzą, nie wiedzą, nie zapisują. Tam ten numer y, dziewięć osiem dziewięć nie odpowiada, tylko każe czekać ile pół godziny i nie, nie ma żadnego kontaktu.
No, no. Dobrze, jeżeli ktoś z Państwa słuchaczy wie, gdzie w Lesznie można szczepionkę na COVID przyjąć, to dajcie nam znać, bo już chyba takich punktów szczepień nie ma, jak były za czasów tej pandemii, że były osobne miejsca do szczepienia, teraz pewnie w P O Z-ach, ale jeżeli ktoś wie, dzwońcie i nam powiedzcie. Pozdrawiamy serdecznie pana słuchacza, życzymy zdrowia. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, mamy telefon. Dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Witam pana redaktora. Ja tylko chciałam zadać y, tak nagłośnić taki temat. Y, na holenderski sprzedawają karpie, tak? I te karpie są sprzedawane w całości, kasowane za całe karpie, ale jak ktoś nie chce głowy, są odcinane i nie, nie wszyscy te głowy biorą. I później jak ktoś się pyta o głowy na zupkę, to ci jeszcze kasują za te głowy po dwa złote za sztukę.
Aha.
No tak chciałam tylko to nagłośnić, że to chyba nie jest normalne, nie?
Aha. Okej. Czy... <laughs> Dobrze. Tak myślę, jak firmy sprzedające, czy ludzie sprzedający karpie, no... Hmm. No nie wiem właśnie teraz. Patrycja, ty robisz zupę rybną w domu?
Nie przepadam.
Nie robisz, nie przepadasz. No to taki fajny rosołek jest, taki dietetyczny. Natomiast... Hmm. Wiesz co, może się...
Sugerujesz coś?
Nie, nie, tylko bo ja pamiętam, bo w dzieciństwie rzeczywiście, jak jeszcze byłem na Wigilii u mamusi, to zawsze miewaliśmy zupę rybną i ona była taka właśnie fajna, ona nie była tłusta, przyjemna bardzo. Ale obecnie jestem w kulturze barszczowo-grzybowej, co też ma swoje plusy, bo za czasów dzieciństwa właśnie nie było barszczu i grzybów, i tylko zupa rybna. Ja, a może się tak dogadać między sobą w kolejce po te ryby, nie? A pan tu bierze z głową czy bez głowy? A to bez głowy. To ja bym wziął głowę i może tak to zrobić. Ha, to tak jak na te naklejki w marketach. Jak pani bierze tam te całe śmieciaki, a ja mówię, nie biorę, to zaraz jakaś pani w kolejce, ale ja wezmę. No i potem ktoś jest szczęśliwy, bo dostanie parówkę na przykład pluszową. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
No i co tam jeszcze u Państwa? Tak wywołuje niektóre pytania. Myślałem, że się nam tutaj słuchacze zadzwonią z odpowiedziami, z pomocą, ale nikt nie dzwoni, więc albo rzeczywiście nie ma miejsca, gdzie można się na przykład zaszczepić w Lesznie, albo Państwo nie mają takiej wiedzy, albo niewiele osób się szczepi. Też tak może być. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Ja dzwonię z takim zapytaniem, czy, bo próbowałem jakoś się dowiedzieć, jak można by było się komunikacją miejską dostać z Zatorza na przykład do drugiego liceum czy do Galerii Leszno. Niestety chyba tylko z dworca.
Znaczy z przesiadką.
Czy są planowane jakieś nowe linie autobusowe?
Z tego co wiem, nie chyba, ale sprawdzę. Chodzi panu o, żeby się dostać z Zatorza.
Tak, na przykład od ulicy Wolińskiej do ulicy Grottgera Spółdzielczej tak naprawdę to chyba tylko z dworca można dojechać do Galerii Leszno, czyli tutaj dosyć spora część,
Mhm. Znaczy, znaczy przesią- przesiąść się na, przesiąść się na dworcu, tak?
tak, tak, dosyć spora część Zatorza jest jakby tak trochę odizolowana od tego transportu, a tam uczniowie na przykład do drugiego liceum, no muszą sobie radzić rowerkowo albo, albo jakoś inaczej.
Mhm. No albo przesiadkowo po prostu, no, w tym sensie, że trzeba się przesiadać, a, a nie ma bezpośredniej linii.
Tak jest, dokładnie.
Czyli pan stawia postulat bezpośredniego połączenia Zatorza z ze wschodnimi dzielnicami, czy tam tymi południowymi. Nasza...
Dokładnie. Z innych dzielnic, z tego co wiemy, idzie się dostać, a niestety tutaj z tej części Zatorza no nie mogliśmy znaleźć jakiegoś takiego konkretnego połączenia.
Mm, dobrze, dziękuję bardzo. To pod rozwagę poddamy Miejskiemu Zakładowi Komunikacji. Pytanie, ile oczywiście byłoby chętnych, żeby tym jeździć, bo tam zawsze jest ta kwestia, żeby te autobusy powietrza nie woziły, tylko pasażerów. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, jeszcze siedem minut naszej audycji, więc śmiało zapraszamy do dzwonienia. Co tam jeszcze ciekawego u Państwa słychać przedświątecznie? Jeszcze nie jest do końca przedświątecznie, za tydzień o tej porze już będzie bardzo przedświątecznie, a za dwa tygodnie o tej porze będziemy sobie śniadanie jedli świąteczne. Dzień dobry.
Halo, halo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam takie sprawę sygnalizacji świetlnej w Strzyżewicach. Chodzi mianowicie o strzałkę zieloną w stronę Leszna, wyjeżdżając ze Strzyżewic. Chodzi mi o to, że strzałeczkę mamy wtedy, kiedy jest ruch puszczony, zielone światło na dwunastce.
Aha.
Wyjeżdżając ze Strzyżewic trzeba przepuścić wszystkich tych, którzy jadą od strony Eski.
No.
A czy nie szło tego przerobić w ten sposób, że wtedy puścić zieloną strzałeczkę, kiedy samochody skręcają z dwunastki na Strzyżewice, bo ponieważ wtedy mamy czerwone światło dla pieszych, no i ci, co skręcają w lewo do Strzyżewic, tak samo wyjazdem, wyjeżdżając ze Strzyżewic można było po prostu strzałeczkę e, zrobić wtedy.
Mhm.
E, ponieważ wyjeżdżając teraz, e, mając zieloną strzałkę ze Strzyżewic, e, musimy też przepuścić pieszych.
No.
I wydaje mi się, że to lepiej by to było po prostu rozwiązane, jeżeli ta strzałka by była wtedy, kiedy jest czerwone światło dla pieszych, no i nie ma żadnego, praktycznie żadnej kolizji, tak? Czy by dało radę coś z tym zrobić?
Nie wiem. Nie wiem, zgłosimy to. Natomiast jest wiele takich skrzyżowań, gdzie przy czerwonej, przy zielonej strzałce do prawoskrętu muszą państwo przepuścić pieszych. Tak jest na przykład na Alei Krasińskiego, tak jest na przykład na Jana Pawła Grunwaldzka. Tam trzeba po prostu bardzo uważać i kierowca ma obowiązek przepuszczenia pieszych. Czy można to zrobić inaczej na Strzyżewicach? No to co najwyżej zgłosimy to do Zarządu Dróg Miejskich. Czy takie coś można? Ja nie wiem, ale zapytam. Dobrze, dziękuję. Pięć minut do końca naszej audycji, sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i jeszcze jakieś sprawy u Państwa dzisiaj. Mamy telefon. Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Witam.
Tam dla tych szczepiących się zacząłem tu szukać na rejestracji i najbliższe punkty to jest tylko Wolsztyn i Wielichowo, licząc do pięćdziesięciu kilometrów od Leszna, nic więcej nie ma.
Aha. Aha, to taka informacja dla Kościana i... Ale w Lesznie też tylko nie ma?
Nie ma nic. No, no, wypisałem, wyszukiwałem od Leszna i od Leszna do pięćdziesięciu kilometrów, tylko się Wolsztyn pokazał i Wielichowo.
Mhm. Czyli w samym Lesznie też nie ma. Okej, dobra. Dziękuję bardzo.
O tyle dziwne, że termin tylko można sprawdzać do czternastego, więc to z tym systemem nie, nie do końca chyba.
Aha. Może coś, może coś się pojawi, może ktoś ma zakontraktowane od czternastego. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Wiesz.
Czyli informacja od pana słuchacza po sprawdzeniu w internetach, że na razie jakoś się nie garną podmioty medyczne do tego, żeby szczepić. Pytanie, czy dlatego, że nie ma szczepionek, czy po prostu wiedzą, że nie wiem. I tak mają ruch, i tak mają ruch. A przy okazji pozdrawiam Skarbową. Tydzień temu było mnóstwo telefonów, że się nie można dodzwonić na Skarbową. Miałem okazję panie serdecznie rzeczywiście pozdrowić i widziałem, że non-stop odbierają telefony. Także tam rzeczywiście jest w godzinach porannych bardzo duży ruch, bo i pewnie okres jest taki przeziębieniowy obecnie, więc dużo ludzi potrzebuje kontaktu z lekarzem. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. I co tam jeszcze u Państwa ciekawego dzisiaj? Okna umyte? Halo? Cisza. Zapadła taka niezręczna cisza.
No może ktoś zadzwoni i odpowie na twoje pytanie.
A ja tu tak bardziej konkretyzowałem to pytanie pod adresem.
A u pana? <laughs> Pan się wziął za porządki?
O, a mnie nie.
Chata wylizana?
A mnie nie, bo za daleko jeszcze do świąt.
<laughs> No to po co zadajesz takie pytania?
Umyjesz, umyjesz, a potem przyjdzie deszcz i na święta wygląda tak samo.
E, sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Jak mawia klasyk, Jezuskowi szyb nie umyjesz?
No, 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 no. No wypada, nie? No, a tu nie wiem. Ale to chlabra jest okropna, powiem państwu, że tak było biało i nie jest biało, jest ciepło. Straszne. Odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Okna nie umyte jeszcze, nie.
Nie, tak myślałem. No, co tam u pani? A proszę ściszyć radio, bo nam tam hałasuje w tle.
Ale będą. Będą umyte, będą.
Będą, pewnie, że będą myte. Każda...
Będę mogła patrzeć na wasze radio.
A, to pani sprzeciwka, to pomachamy do pani. Ale to musi pani umyć okna, żeby zobaczyć, że machamy.
Tak, wszystkiego dobrego, życzę dużo zdrówka przede wszystkim.
Pozdrawiamy serdecznie. Miłe, miłego dnia. Yy, sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. No właśnie, możemy o technikach mycia okien jeszcze rozmawiać. Czy państwo jadą szmatą, czy płynem, czy maszyną, czy może gazetami, jak kiedyś. Albo papierem takim tym toaletowym. Ja znam kilka technik mycia szyb. Yy, mamy telefon. Dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry.
Witam.
Dzwonię, ze, dzwonię ze Wschowy.
Mhm.
Kiedyś, bo mówiłem we Wschowie.
Oj, proszę pana, znik, znika nam coś tutaj, sygnał.
Powiem panu. Aha, zaraz, zaraz, moment, ja teraz no, przytuli, przytuliłem się do okna.
O, teraz dobrze, teraz niech pan mówi. No.
Więc y, dzięki waszej pomocy chyba, bo kiedyś żeśmy rozmawiali w, w sprawie tego Białego Domku we Wschowie.
Aha.
I chcę was pochwalić, nie wiem, czy wam te kwiaty i motyle wy przyjmujecie też, czy, czy jak, bo zaczęli, zaczęli naprawiać, są, nawet z Z W P L na tej stronie są pokazane, jakie piękne belki nowe wkładają tam, także będzie, perełka będzie odnowiona i to chyba dzięki waszej pomocy.
Nie, my to wiadomo, że... Super.
Jeszcze raz dziękuję bardzo.
No, myślę, że głównie, tak, myślę, że głównie dzięki mieszkańcom, którzy tam troszkę zaczęli poruszać temat. Rzeczywiście Biały Domek, unikat taki przedwojenny z dwudziestolecia.
No ale ja do was dzwoniłem i wyście to rozruszali, to bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Ale tak, tak, to dzięki panu. To dzięki, to dzięki panu i możemy Kwiaty i Motyle zagrać oczywiście za to, że ten, to niezwykłe miejsce, ten budyneczek, który pełnił bardzo liczne funkcje.
No, nie przestaje istnieć, jak to mówią, tak?
I miejmy nadzieję, że to nie są prace, że to nie są prace rozbiórkowe, nie?
Dzięki. Jeszcze raz dzięki serdeczne, miłego dnia życzę.
Dziękujemy bardzo, również miłego dnia. No to zagrajmy tam tym wszystkim ważniakom ze Wschowy, którzy zdecydowali, że trzeba to odnawiać, i tym, którzy odnawiają Kwiaty i Motyle. W ten sposób się żegnamy z Państwem do jutra, do dziewiątej piętnaście. Proszę bardzo.
Radio Elka.